Nie musicie być Państwo Einsteinem, tak, żeby z tej ulgi korzystać. Tutaj nie jest, nie trzeba niczego innowacyjnego dokonywać. Oczywiście, jeżeli chcemy, mamy taką ochotę, jak najbardziej tak, czy jeżeli decydujemy się na prace rozwojowe, to tam faktycznie w definicji jest mowa o tym, że ta nasza działalność powinna dotyczyć działań innych niż działania rutynowe, żeby to nie były jakieś takie, które i tak wprowadzamy, żeby usprawnić działalność naszej firmy. Ale tutaj oczywiście nawet, nie wiem, samo opakowanie na przykład produktu, który zmieniamy pod kątem tego, żeby klient chciał korzystać oczywiście szybciej, żeby klient chciał kupować nasze produkty, to to już byłoby wystarczające, żeby z tej ulgi B plus R oczywiście skorzystać. Czyli tutaj to nie jest typu I P Box, gdzie mamy faktycznie jakąś działalność innowacyjną prowadzić. Sytuacja, w której ona musi zaistnieć. To mogą być proste badania.